Cześć widzowie, dzisiaj gram w Dress to Impress, więc zaczynamy i wchodzimy. Dobra. Więc mam taki temacik. No ale w sumie to, jak już jestem, to w sumie nie chciałam wam pokazać, jak się ubieram tutaj, tylko chciałam wam pokazać dwa sekreciki, które są koło V I P-a. Ja nie mam V I P-a, ale zbieram sobie Robuxy i tym sekrecikiem jest ten kwiatek. Czy usunęli to? A nie, nie usunęli. Nie widać tutaj, ale jest tutaj załóż macie. I jak założysz, to masz hot doga. Albo, bo jak masz tu załóż z jednej strony i z drugiej, no to tu jest taka szpara i tu nie ma, więc jest ten hot dog, a tu jest babeczka. I przebierzemy się w babeczkę jakąś o smaku, nie wiem. Hmm. Przebierzmy się w babeczkę o smaku hmm, niebieskim. Nie wiem, czy jest taka babeczka, ale to nic. Dobra. Robimy pospeczkę. I mamy już niebieską babeczkę. Teraz skóra. Więc kolorujemy się na kolor babeczki. Teraz idziemy jeszcze po jakąś koszulkę. Tą sobie wezmę. Dajemy sobie. Idziemy po jakieś włoski. I załóżmy taki i teraz się pokolorujemy na niebiesko. Wiem, że jest inny temat, ale my dzisiaj za babeczkę się przebieramy. Mam tu jakieś zapisane niebieskie make-upy. Porobiłam. Dobra, jest git. Może być tak, tylko usta trochę nie pasują. Trzeba te, ale pokolorować. O, właśnie. I tak może być. Teraz jakieś budki chodźmy. Może takie. Mi się one zawsze podobają. To są moje ulubione. Tylko coś się chyba zacięło. To i tak nie będzie widać, bo też niebieskie je zrobimy. Trochę jaśniej chyba. Nie, nie białe, dobra. Tak wygląda mój skinek. I taka jest babeczka. Może jakąś czapkę dodam, o taką. Kończy się czas. O, i jest idealnie. Teraz tutaj już się kończy, więc czekamy. Pokaz mody rozpoczął się. O, ładnie. Um, nie wiem, czy pod temat.
No, a, już wiem, Book Characters, no to daję trzy, bo bardzo ładnie, tylko włosy trochę mi nie pasują, tak szczerze mówiąc. Dobra. O, ten widziałam, jest mega ładny. Wiem, że to nie z książki, ale też daję trzy, bo bardzo ładne. Dobra, jest takie mi się nie podoba, bo to jest, no, nie z książki, bym powiedziała, więc nie. Mamy kolejną osobę i daję cztery. Bardzo ładnie, to miał być miś Puchatek, więc całkiem ładnie. Dobra, ktoś kolejny, bardzo ładnie. Dobra, coś napisał. Hermiona, o, to bardzo ładnie. Daję cztery, bo lubię Harry'ego Pottera. Idzie babeczka. I ciekawe, czy ktoś będzie myślał, że babeczka jest z jakiegoś na przykład filmu. Więc fajnie. Papa. Mm. Dobra, cała na czarno. Nie wiem, czy z jakiegoś filmu, więc daję jeden. Uwaga. O, nie mam mnie na podium, ale Hermiona wygrała. Dobra. Zobaczymy, na którym miejscu jesteśmy. Na szóstym, ja wiem czemu, bo nie jesteśmy pod temat ubrani. Więc zdejmujemy tą babeczkę z siebie i te rzeczy wszystkie. Więc to jest taki krótki odcinek. Pozdrawiam, bajo!